Dzień dobry bardzo w, we wtorek z samego rana. Powiem Wam, że wstawanie dzisiaj było takim koszmarem, a nie było widać tej łyżeczki. Zaraz się mama przywita, zaraz będzie ten moment, w którym będziesz mogła się przywitać. E, daj mi chwilę, jeszcze ja zakończę. Nie wiem, o co tu chodzi. Poszłam w miarę wcześnie wczoraj spać, ale oj, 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 myślałam, że dzisiaj to albo będę chora, albo nie wiem co. W każdym, w każdym razie e, nie wstawało się zbyt przyjemnie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak humory z rana?
Nie daj Boże.
Nic się tragicznego nie dzieje. Dla jasności od razu uprzedzamy pytania, czemu mama jest taka wkurzona. Po prostu zmęczeni już jesteśmy sytuacją i chcielibyśmy, żeby coś się wyjaśniło i żeby było wszystko w sumie okej. Dobrze, co jemy na śniadanie? Na śniadanko jemy kanapki z jajecznicą.
Jajecznicę. A jak?
Kolejny smak mojego dzieciństwa. Trochę ubolewam, że mama dała boczek. Nie lubię mięsa w jajku, ale damy radę.
Ja kiełbaski nie lubię, a boczek taki troszkę dla zapachu. O, zobaczcie, ja taką kanapkę, a córcia taką. No i co? Kto kogo głodzi?
Przecież ja nigdy nie powiedziałam, że mnie głodzisz. Jak wyszła? Jak wyszła jajecznica?
Bardzo dobra.
No dobrze, dzisiaj mamy w planach zrobienie tych sałatek do wekowania.
To później pokażemy.
Mm, tak, to będzie w ogóle oddzielny film. To już jest taki standard, że gotowanko to na oddzielnych filmach, bo ono jest i tak bardzo długie. Wiecie, to jest przepis, nie przepis. My się gadamy, pierdoły robimy dookoła. To nie jest taki stricte przepis, tylko to jest przegadane w kuchni. O, może tak. Dobra, to ja już jem, bo zobaczcie, mama tutaj drugą kanapkę zaczyna wcinać.
<laughs>
Yy, jajka coraz mniej, a moja kanapunia stygnie. No to smacznego!
Dziękujemy.
Tutaj ciekawostka o chlebie. Słuchajcie, to jest chleb, dzisiaj jest wtorek, a chleb, <coughs> przepraszam, <coughs> chyba faktycznie jestem przeziębiona. Kupowałam, zgadnijcie kiedy. W Piątunio. Z Kubą w Białobrzegach.
To, to tak ten chlebek wygląda.
Mm. On jest dalej świeży.
I powąchaj, Basia. Tymi drożdżami zero.
No nie, nie pachnie drożdżami.
Zero.
On nie jest oczywiście świeżutki, pulchniutki i nie jest chrupiący.
Ale on jest taki od początku.
Tak, on od początku nie jest taki.
Od początku jest taki.
Dokładnie.
Szkoda, że te, na Warszawie jest tak mało takiego chleba.
To jest chlebek kupiony w Lewiatanie w Białobrzegach.
Nawet no, trzeba zobaczyć, wiesz, skąd ten chleb jest.
A jak my zobaczymy?
No, na tym, tylko że nie mamy karteczki.
A nie było karteczki.
No może była, ale wiesz, już
Aczkolwiek to jest tak, że jak się trafi dobry chleb, to naprawdę leży i leży. Do tego to jest chleb przednożytni z bardzo dużą domieszką żyta. O, tak wam powiem.
bardzo dobry. Jeśli ktoś lubi chleb.
Bo mój mąż lubi taki biszkoptowy, mięciutki. Dla mnie to nie jest chleb, to jest jakaś bułeczka.
Bułka.
Dokładnie.
Kuba mówił to samo, wiesz co, kupiłam w środę, jak za ojcem jechałam, też w Lewiatanie, bo nie było taki chleb okrągły. Miałam nadzieję, że będzie żytni, nie?
Mhm.
Mówię, no to Kuba będzie miał do barszczu, zje sobie. Ja go rozkroiwuję, sama pszenica jak bułka paryska.
No.
No i pyta, czemu tą bułę kupiłaś? Ja mówię, Kuba, a skąd ja miałam wiedzieć, co tam w środku piszczy? Dobra, jedz, bo moja kanapka dalej stoi, a tutaj pani mama w międzyczasie...
Żera.
Nie no, już wszystko praktycznie zjadła. Ja muszę się nauczyć jeść szybciej, bo to jest tak, że ja ciąkam, ciumkam, ciumkam, a później nie ma. Nie, już mi to starczy. Dziękujemy.
Ja też już nie jem.
My już na dworku. A z panią mamą właśnie nagraliśmy wam informację o tym, że od dziś można wspierać nasz e, kanał na YouTubach. Cieszymy się. Aczkolwiek na wiele nie liczymy, bo to, tak jak mówię, cały czas dla nas ma być zabawa i to ma być przyjemnostka, a wszystko inne to dodatkowe.
My nie tu się dorabiamy, kochani. My mamy majątki takie duże.
Mamo, czy chcesz mi o czymś powiedzieć? Wiesz, że jesteś moją najkochańszą mamą na świecie.
Ja, ja mam majątek ukryty.
A słuchaj, a testament już spisałaś?
Już, już, już.
<laughs> Wiesz co, bo to ja dzisiaj gotuję obiad.
Już podzieliłam.
Tu jest ten sklep stacjonarny, o którym wam mówiłam, że tutaj zawsze coś idzie e, kupić.
Widzicie.
No i dobrze, słuchajcie, lecimy do pana taty załatwić jeden temat z panem tatą. E, a pokażesz się, co masz na sobie? Bo bardzo ładnie wyglądasz standardowo. Pani mama w swojej ukochanej sukience i najkochańszych butach na świecie. Ale za to ten sweterek, on jest taki piękny i tak pasuje ci do sukieneczki. Czy dobrze się czujesz tak ubraną?
Dobrze. O.
No super. To teraz bardzo proszę
Pokazać mnie.
po pokazać mnie. O tak. Patrz, czy nie ma paluszka. U mnie jest, u mnie standardowo jest karko, <laughs> jeżeli chodzi o sukienki.
Ma paluszka.
U mnie,
Ale też fajna. Ta sukieneczka jest bardzo fajna.
u mnie jest, słuchajcie, torebka z, z różowej fabryki. Bardzo polecam, mega, mega, mega przydatna. Trochę szoperka, ale tak jak do kwiecistych letnich e, stylizacji jak najbardziej okej.
No i tutaj pani mama robi pie- pieczywo. <laughs> Może pani mama nie robi pieczywa, ale zakupy pieczywowe już tak. Bułeczki dla pana taty i dla pana brata. A dzisiaj znowu trzeba dowieźć kanapki do szpitala. O, już mamy panią mamę. Dzień dobry, maseczka była. I nawet dobrze założona. Włosy związane. Pani mama w kuchni, a to nie oznacza nic innego, że idziemy robić gotowanko. Film przepisowy z sałatką. Tutaj wykorzystujemy resztkę tego mojego bulionu warzywnego. Dobrze mówię? To jest bulion.
Dobrze. Dobrze.
Zamroziłam go, przywiozłam do Warszawy podmrożonego i on jeszcze jest jak najbardziej jadalny i do wykorzystania. Będzie zupa kalafiorowa. Ja będę miała z mamą kremik do grzanki, ja czosnkowej, mama zwykłej. A pan tata nie preferuje kremów, dostanie niemieloną zupkę. A tu pani mama a, przygotowuje sałatkę do słoików. Film będzie albo już był na kanale osobno. Ale jakie to jest apetyczne, jak ja bym to już jadła.
A przecież to można jeść, no co w tym? Tylko to jeszcze nie jest przewiędnięte. Ale no przecież...
Trzeba byłoby trochę solą, trochę... Ale wiesz co?
No solą to jest, no ale...
Pieprzem miałam na myśli. Ja sobie wezmę na talerzyk i sobie pojem, bo jestem yy, nie dość, że głodna. A ty rurki z kremem jesz? Oż ty babsztylu jeden. A co z twoim cukrem?
A
Tu pani mamie przygotowałam znacznie zdrowszy deserek niż słodkie, niedobre, sztuczne, na cukrze rurki. A prawda jest taka, że te rurki to ja kupiłam jakiś czas temu, bo mieliśmy mieć gości, goście nie przyszli, rurki leżały w lodówce, są wyjęte do śmieci. Ale wracając, tutaj pani mamusia będzie sobie zaraz...
powiedzcie jej, niech długo do was, to ja jej nie dam nawet jednej truskawki.
Nie, no jedz, jedz. Dać ci widelca, żeby je bardziej rozpaciać.
Dam se radę.
Jogurt, truskawka i y, miodek. Miodek oczywiście od Mai.
Nie.
Maja.
Maja?
Maja.
Maja. O.
No przecież ty...
Ty ruszyłaś miód od Mai? Czy jeszcze są inne?
Ma... Mamo, ten miód otwierałyśmy do ciasta, dokładałyśmy dwie łyżki.
Aha. Ale bo my od Mai to mamy nie jeden.
I różne rodzaje. Ten jest wielokwiatowy, dlatego uznałam, że będzie fajnie e, smakował do truskawek z jogurtem. Dobra.
Mhm.
Ugotuję jeszcze kompocik dzisiaj.
To sobie popijemy. Ja zupełnie inaczej kompot gotuję niż mama i zupełnie inaczej smakuje. Mama lubi kompoty bardziej takie wodniste. A ja muszę mieć konkret, żeby tych owoców tam było na gęsto. Dobra, może byś już się podzieliła.
Nie.
Głodna jestem.
To co?
Nakarm dziecko.
Nie.
Nakarm. Dobre truskawki nam się udało kupić. Słuchajcie, ja mamę już zostawiam spokojnie, niech sobie je. Z miodkiem. O, znowu lokujemy produkt. Ale wiecie co? Generalnie Maja to nasza sąsiadka tak naprawdę. Koło wujka tatka mieszka i to jest osoba, która...
Jak chcecie miód od Mai, to tak, najpierw sobie znaleźcie mojego brata.
Znajdźcie.
Znajdźcie, jak znajdziecie mojego brata, to idźcie dalej dwa kroki i tam będzie mieszkała Maja. I ona ma bardzo zdrowy, pyszny miodzik.
Maja ma w ogóle...
No poszukajcie teraz.
Poszukajcie. Maja ma w ogóle fajne produkty i od Mai bardzo dużo rzeczy kupujemy. Kupujemy truskawki, borówkę, jajeczka, kurki, perliczki.
To to dostajemy, nie kupujemy.
Dostajemy kurki i perliczki.
Mhm. Mhm.
No dobra. Niech będzie. Ja dostałam ostatnio jajeczka od Mai, ale miodek i owocki to już normalnie na deala. Ale to jest zupełnie normalne, wiesz, ludzie muszą zarabiać.
Ale miodek też dostał. I to taki, w tej chwili nie powiem z czego, bo nigdy nie pamiętam, z czego ten miodek dostałam.
Ojej.
No właśnie.
Ojej, boju, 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 co to było? Zamiot miód.
Taki nowa roślinka.
Niełubianowy? Nie. Yy, na W.
Nie wiem.
Dobrze, nieważne. Nieistotne, ale bardzo modny ostatnio miód.
Tak. I prawdopodobnie najzdrowszy.
No i siedzi mi to w głowie, nie pamiętam. Dobra, nieważne, bo tutaj mi się tru- truskawki kończą. Już proszę mi oddawać. Idę po swoją łychę. Nie, no żartuję, truskawki są dla mamy. Mamo, smacznego, a ja idę pracować.
Dziękuję.
Wracamy ze szpitala y, do domu. Podwoziliśmy kanapeczki i jedzonko dla brata. Y, Ktoś trąbi? Powiem wam, że to nie jest dobry dzień. Ja czuję się po prostu chyba zgrypiona, przeziębiło mnie, przywiało, nie wiem, coś jest nie tak. Ale spoko, będę żyć, to nie koronawirus. Tu nie wolno używać tego słowa podobno. Bu.
E, Okej, ale mm, jedziemy jeszcze na szybko do Biedry po małe zakupy. I co? I zmywam tapetę, chwila posprzątam, popracuję i koniec dzisiejszego dnia. Mm, jeżeli byśmy się nie zobaczyli, to życzę Wam e, dobrego dnia, dobrego wieczoru, w zależności od pory. E,
Do kogo ty to mówisz?
dzień dobry. Do ludzi. E, <laughs> y, I wybiłeś mnie.
Ro- Rozumiem.
I teraz nie wiem, co mam powiedzieć. Słuchajcie, ja dużo bardziej charyzmatycznie rozmawiam normalnie niż do kamery. Kamera mnie nadal bardzo onieśmiela i musicie mi to wybaczyć.
No powiedział, że już się żegnam.
No dobrze, ale teraz, teraz to ja muszę disclaimer wprowadzić. W związku z tym, że mnie wybiłeś i zaczęłam jąkać, to muszę wyjaśnić, czemu jąkam. Jąkam dlatego, że mnie wybił pan tata. A prawda jest taka, że dużo ładniej i charyzmatyczniej się wypowiadam bez kamery niż do kamery, a bardzo bym chciała również do kamery mówić, nie tylko bez kamery. No, o to mi chodziło. A teraz idę do Biedronki. Ciao, do zobaczenia. Dobrego dnia, jeżeli by nie było więcej wejść. Pa!